Wszystkie decyzje podejmowane w rządzie, władzach samorządowych, czy w parlamencie muszą, powinny być przemyślane pod kątem skutków, jakie mogą spowodować, powiedział marszałek Sejmu Marek Kuchciński do uczestników dwudziestego szóstego spotkania młodych archidiecezji przemyskiej w Dukli na Podkarpaciu. Podkreślił, że należy szukać odpowiedzi na pytania, co w życiu naprawdę jest istotne oraz jak rozumieć dzisiejszą rzeczywistość w tym coraz szybciej zmieniającym się świecie. Trzydniowe spotkanie w Dukli w Beskidzie Niskim, Podkarpackie, zakończyło się w niedzielę. Wzięło w nim udział przeszło cztery i pół tysiąca młodych z Polski, Słowacji, Węgier i Ukrainy. Kończącą spotkanie mszę S W celebrował i homilię wygłosił nuncjusz apostolski w Polsce abp Salvatore Pennacchio. W nabożeństwie wziął udział marszałek Sejmu. Ważne słowa S W Jana Pawła drugiego. Według Kuchcińskiego, należy szukać odpowiedzi na pytania, co w życiu naprawdę jest istotne oraz jak rozumieć dzisiejszą rzeczywistość w tym coraz szybciej zmieniającym się świecie. Warto wtedy przywołać słowa S W Jana Pawła drugiego wypowiedziane właśnie do młodzieży w roku dwutysięcznym. Nie pozwólcie, aby czas, który daje wam Pan, minął tak, jakby wszystko było przypadkiem, mówił marszałek Sejmu. Podkreślił, że życie nie jest przypadkiem. Opatrzność kieruje historią każdego z nas, jak i całej ludzkości, ale za podjęte decyzje, za podjęte czyny odpowiedzialność bierzemy my, każdy z nas. Także w polityce, w życiu publicznym, zauważył. Marszałek zaznaczył, że wszystkie decyzje podejmowane w rządzie, władzach samorządowych, czy w parlamencie muszą, powinny być przemyślane pod kątem skutków, jakie mogą spowodować. Jeśli mówimy o programie pięćset plus, to myślimy o wsparciu dla rodzin, dla ludzi młodych, aby polepszyć ich życie. Jeśli obniżymy podatki, na przykład C I T od firm, to po to, aby ułatwić przedsiębiorcom tworzenie miejsc pracy i w ten sposób zwiększanie zatrudnienia. Jeśli planujemy w tym roku w ogóle znieść podatek P I T dla ludzi młodych, którzy pracują, to po to, by zwiększyć ich wynagrodzenie i ułatwić im wejście w dorosłe życie.
Jeśli wprowadziliśmy reformę edukacji, likwidując gimnazja, to po to, aby młodzi ludzie dorastali w znanym sobie i bezpiecznym środowisku szkoły podstawowej, by potem byli lepiej przygotowani do szkoły średniej, wyliczał Kuchciński. Nie kierujemy się wyłącznie indywidualnymi ambicjami. Jego zdaniem, wszystko musi być przemyślane i nastawione na człowieka. Ale decyzje podejmujemy my, konkretni ludzie. Nie jesteśmy anonimowym tłumem. Z naszej wiary wynika, że każdy z nas jest jednostkowy i cenny. Jak uczy papież Franciszek, wiara nadaje sens wszystkim naszym wysiłkom, wyzwala nas z poczucia samotności wobec wielkiego świata. I daje nadzieję, że to, co robimy, jest ważne i dobre, mówił Kuchciński. Dodał, że nie jesteśmy sami i nie kierujemy się wyłącznie indywidualnymi ambicjami. Mamy rodziny, przyjaciół, żyjemy w naszych małych lokalnych ojczyznach, jesteśmy członkami narodu, Polakami. Żyjemy w naszych pięknych Karpatach po sąsiedzku ze Słowakami, Węgrami, Ukraińcami i chcemy żyć z nimi w przyjaźni. W jednej wspólnej Europie ojczyzn, mówił Kuchciński. Z kolei nuncjusz apostolski A P Salvatore Pennacchio w homilii do młodych przypomniał, że życie naznaczone jest koniecznością wyboru. Są dwie drogi. Pierwsza to przyjęcia mądrości Ewangelii, ukochanie Jezusa, towarzyszeniu Mu i pójście za Nim z pewnością przyniesie wam radość i szczęście. Jest i druga polegająca na opowiedzeniu się po stronie tego, co proponuje zepsuty świat. Na odrzuceniu dobrej nowiny o Chrystusie, co jest równoznaczne ze zgubieniem siebie tu i w wieczności, mówił A P Pennacchio. dwadzieścia sześć Spotkanie młodych archidiecezji przemyskiej odbywało się pod hasłem W mocy Bożego Ducha. Młodzi z archidiecezji, ale także ze Słowacji, Ukrainy i Węgier przybyli na zaproszenie metropolity przemyskiego A P Adama Szala.